Jestem za, jednym z dwóch zawodników, którzy jako ostatni dołączyli do drużyny, ale już mój powoli kontrakt się kończy, więc zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Jest to dziewięć miesięcy, były lepsze, gorsze momenty, jak to w sporcie bywa. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Od zawodników można czuć, że są przemęczeni i że granie po dwie, trzy mapy dziennie każdego dnia jest naprawdę stresujące i męczące, ale jesteśmy profesjonalistami i zawsze te swoje trudy przekładamy w zapomnienie i po prostu staramy zrobić sto dziesięć procent. Ogółem jestem bardzo zadowolony ze swojej ekipy. Mamy kilka osób z innych światów, jak to różnie bywa. Miło wspominam czasy grania z Furlanem, więc ten powrót do gry wspólnej był naprawdę czymś fajnym, więc jak najbardziej na plus. Sądzę, że już jestem na tyle rozegrany ze wszystkimi zawodnikami na scenie, że nie ma znaczenia. Bardzo lubię pojedynki na swoich byłych kolegów z drużyn. Na pewno mecze na Honoris czy na Pakt będą fajnymi meczami. Moim zdaniem jesteśmy najsolidniejszą ekipą ze wszystkich z Polskiej Ligi E-Sportowej. Zobaczymy, jak to przyjdzie w wynikach, ale ostatnie wyniki sportowe polskich organizacji są naprawdę o krok albo duży krok małe, za małe, jakbyśmy my zawodnicy chcieli, więc naprawdę apeluję do zawodników, żeby przyłożyli się. Najbardziej nam brakuje ogrania na lepsze drużyny. Moim zdaniem dos-, dosyć rzadko gramy na drużyny z top piętnaście, a moim zdaniem jesteśmy na dobrym toku myślenia. Jest to dla nas bardziej gra logiczna. Też jakby nie patrzeć, oglądamy tych zawodników dużo częściej i bierzemy od nich przykład, więc znamy ich ruchy. W naszym przypadku jest to, że naprawdę musimy dużo się namęczyć, żeby trafić i, i zagrać z takimi rywalami, więc to jest taka jakby yy, wisienka na torcie granie na takich przeciwników, a nie oszukujmy się, że jak w naszym przypadku granie po trze-, dwóch, trzech różnych rywali tego samego dnia na, na różnych mapach jest to naprawdę mega trudne, żeby utrzymać tą stabilizację, chociaż w naszym przypadku nie jest aż tak słabo.
Wydaje mi się, że mamy dosyć dużo doświadczenia i przede wszystkim gra analityczna. Potrafimy przeczytać przeciwnika i jesteśmy zawsze do, praktycznie zawsze wiemy, co mamy robić, żeby po prostu przeciwnika zatrzymać w tych ich podstawowych zagrywkach.